Koziorożec, dobry wieczór. Jakaś taka przyjemna energia od Państwa teraz bije. Od koziorożca. Jakaś taka słodka bardzo. Albo taka też nadzieja. Słodka nadzieja. Koziorożec. No, może być jakaś miłość gdzieś w powietrzu u koziorożca. Koziorożec. Świeży powiew miłości, ale koziorożec podchodzi z mądrością do tematu. Miłość zdecydowanie tutaj jako motyw przewodni. Po raz kolejny. Oj, silnie miłość. Bardzo silnie miłość. No, powiem szczerze, że tutaj i tutaj jest słodko. I tutaj jest pozytywnie. Ponieważ jest tutaj kobieta, która zaczyna coś nowego. Ma tutaj jakiegoś człowieka przed oczami. I chciałaby, żeby to była bardzo silna, stabilna, uporządkowana miłość i relacja. Jednocześnie koziorożec nauczony doświadczeniem wie, jaką w cudzysłowie strategię obrać. To znaczy, nie mam tutaj na myśli, że strategia w negatywnym sensie, a wręcz przeciwnie, jak zadziałać, żeby nie spłoszyć. To jest w tym kontekście. Na tej zasadzie to się przedstawia. I no jest taki moment przełomowy tutaj, wyczuwalny u koziorożca.
Kobieta po doświadczeniach, która już wie, jak to wszystko wygląda. Jest mężczyzna, który gdzieś w myślach może i nadawałby się nawet na kogoś na poważnie. I jest takie w koziorożcu, to jest takie ciche, to się dzieje po cichu w głowie koziorożca. Koziorożec obserwuje tego człowieka i tak jakby wydawał cichą ocenę, ciche oceny tego człowieka. Że ten człowiek zachowuje się w taki, a nie inny sposób i koziorożec ocenia. Tak, to mi się podoba. Tutaj, no dobrze, może być, jest do przełknięcia temat, jest to akceptowalne, to no tak niezbyt, to mi się podoba, to mi się podoba i to mi się podoba. Ale to koziorożec nie przyznaje się do tego, tylko tak po cichu wydaje takie mini oceny tego człowieka. W ogóle jest tutaj bardzo dużo u Państwa takiej nadziei. Nadziei i właśnie tego, żeby nie spłoszyć. Nadziei, żeby to wyszło. Tutaj obchodzimy się bardzo delikatnie z tym człowiekiem, żeby jak najlepiej poznać. No dobrze, w takim razie jest takie też poczucie, a żeby szczęście dopisało. Żeby szczęście dopisało. Tak więc mamy tutaj energetykę tej kobiety, pani. Chociaż równie dobrze to może być mężczyzna, to wcale ja tutaj nie warunkuję tego, że to musi być kobieta na 100%. Po prostu mam osobę, która jest obecnie sama.
To może być człowiek znany od bardzo dawna, z którym może być tutaj odnowa kontaktu. Tylko że teraz wygląda to troszeczkę inaczej. Na zasadzie o wiele poważniejszej. No, kobieta spod znaku koziorożca jest tutaj zdecydowana. Jak również tutaj jest obserwowanie osoby spod znaku barana. Ta osoba, o której myśli koziorożec, może być spod znaku właśnie barana. Już abstrahując od znaków, jest tu zdecydowanie determinacja i po raz kolejny cicha nadzieja na to, żeby wyszło. Bardzo dużo tutaj nadziei jest u koziorożca. Jednocześnie bardzo, bardzo duża spostrzegawczość i czujność. Wracam do tego, co mówiłem o ocenianiu. Wydawanie mini ocen, których koziorożec tutaj nie wypowiada. To mi się podoba, to mi się podoba, to mi się też podoba. Koziorożec robi to bardzo racjonalnie. Bardzo racjonalnie i tak powiedziałbym wręcz zero-jedynkowo. Albo mi się to podoba, albo mi się to nie podoba. Albo to jest w porządku, albo no niestety nie. Dana cecha tej osoby lub wypowiedź, sposób zachowania. Tutaj ten człowiek jest oceniany od góry do dołu. Wszystko, co sobą reprezentuje. Koziorożec w bardzo inteligentny i cichy jednocześnie sposób to kalkuluje. Po prostu zbiera informacje. Nadzieja, żeby wreszcie powodziło się w miłości. Ta cisza, ta inteligentna cisza z ocenianiem tutaj rzuca się najbardziej. W takim razie, czy koziorożec ma słuszne uwagi i spostrzeżenia co do tego człowieka?
Jak ten człowiek, który jest przy koziorożcu, się reprezentuje tutaj, się prezentuje. Jak ten człowiek się prezentuje? Koziorożec chce się zakochać. To jest to, co wyczuwam. Jak ten człowiek się prezentuje? Zaczyna się dobrze. Bardzo dobrze. Wyśmienicie dobrze. Natomiast, znaczy tak, ogólnie rzecz biorąc, tutaj człowiek pokazuje się, o którym myśli koziorożec, ten człowiek pokazuje się naprawdę jako osoba niesamowicie stabilna. To jest osoba, która ma poczucie sprawiedliwości. To jest osoba, która ma takie podejście do życia, że ja biorę od innej osoby, ale również wiem i czuję się w odpowiedzialności też coś od siebie dać. Ta osoba to rozumie, ta osoba to wie. I ta osoba w pewnym momencie życia się tego nauczyła. Ona jest po prostu uczciwa. Natomiast jest tutaj rzecz, o której koziorożec może nie wiedzieć. Jest tutaj coś niedopowiedziane. Zaraz zobaczymy co. Co najprawdopodobniej jest tutaj poukrywane. Ten człowiek ma dla koziorożca jakąś niespodziankę, o której nie mówi. <laughs> Naprawdę, naprawdę. Ten człowiek, on coś ukrywa przed koziorożcem. Ja, szczerze mówiąc, ja widzę tutaj, co ten człowiek ma do zaoferowania, ale no nie chciałbym zepsuć niespodzianki Państwu, tak naprawdę. No i teraz mam dylemat, co zrobić.
Może ja to zostawię. A jeżeli Państwo będą chcieli, żebym napisał, to ja to napiszę w komentarzu. Bo ja naprawdę nie chcę Państwu psuć niespodzianki. No powiem tylko tyle, że ten człowiek jest cudowny. Naprawdę człowiek szykuje tutaj wielką rzecz. Ja tego nie chcę zepsuć. Natomiast jeżeli Państwo będą chcieli, to ja wtedy napiszę, co tutaj widzę. To jest... Ja to określę jednym zdaniem. Natomiast naprawdę nie chciałbym teraz mówić, bo no jak niespodzianka, to niespodzianka. Ten człowiek ma niespodziankę. A ja nie chcę tego zepsuć. Naprawdę. Tak więc to już wszystko zależy od Państwa. Może umówmy się w ten sposób. Ja Państwu napiszę pod warunkiem, kiedy Państwo będą chcieli, żebym wyznał, co tutaj widzę w tym momencie. Tak więc zostawiam to. I te przeczucia z samego początku filmu, kiedy jeszcze nie rozłożyłem kart, były słuszne. I teraz one się sprawdzają. Tak więc wszystko od Państwa zależy. Jeżeli Państwo chcą wiedzieć, co to za niespodzianka, ja to napiszę. Natomiast ja bym nie chciał tego psuć. I temu człowiekowi bym nie chciał psuć tego, co szykuję. Ja jeszcze sobie pozwolę sprawdzić, czy inne energie to potwierdzą. Ja się teraz śmieję, ale w pozytywnym sensie oczywiście, bo to jest bardzo przyjemne, co tutaj. Ulala. Ja tego naprawdę nie chcę mówić. <laughs> No dobrze, to jeszcze bym chciał sprawdzić tutaj te cechy, jakimi się ten mężczyzna może odznaczać. Jak się to pokazuje. Ale to jest wielka rzecz. Naprawdę. O! Powiem tylko taką rzecz, że ten mężczyzna boi się jednej rzeczy. Boi się efektu odwrotnego do zamierzonego. Powiem w ten sposób. Muszę być tajemniczy wobec Państwa, ponieważ naprawdę nie chcę psuć tego. I tak naprawdę nie ma tutaj potrzeby sprawdzenia, czy ten mężczyzna jest wiarygodny, czy warto zwrócić na niego uwagę. Ja to oczywiście sprawdzę dla Państwa, ale po tym, co dotychczas zobaczyłem, nie ma naprawdę takiej potrzeby. Tutaj, czy jest godny zaufania. Ale to... No sprawdźmy. Moje gratulacje. Proszę mi dać znać w komentarzach, czy Państwo chcą wiedzieć, co to za niespodzianka. Ja naprawdę osobiście nie chcę zdradzać. Ale to zależy od Państwa. Tak więc wszystko tutaj zależy. Naprawdę od Państwa. I to wszystko. To jest ta jedna najważniejsza rzecz, którą teraz Koziorożec ma wiedzieć. Ja mogę tylko pogratulować szczerze tego, co Państwa czeka.
I tego, co ten mężczyzna tutaj ma w zamiarach. Wszystkiego dobrego. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to powodzenia. Na razie to wszystko. Dziękuję Państwu.